Francuskie House of Cards. Tak Netflix zapowiadał szumnie swoje pierwsze europejskie dziecko pod tytułem Marseille z Gerardem Depardieu w roli głównej. Mieliśmy wszelkie przesłanki, by sądzić, że będzie to projekt udany. Pracowano nad nim aż dwa lata, a nad scenariuszem czuwał znany francuski pisarz Dan Frank. Do tego wszystkiego zaangażowały się w niego największe francuskie gwiazdy, a budżet jednego odcinka wynosił osiemset tysięcy euro. Do tego doszła mega promocja we Francji i jednoczesna premiera na platformie Netflix w stu dziewięćdziesięciu krajach. Efekt? Przerost formy nad treścią, jakiej Francja chyba dawno nie widziała i pierwszy tak mocny kandydat do miana rozczarowania roku. Marseille to według twórców thriller polityczny z elementami dramatu psychologicznego, kryminału i sensacji. To historia byłych sojuszników, mera Marsylii i jego zastępcy, którzy stają się rywalami, a walka o władzę i chęć zemsty prowokują ich do coraz bardziej radykalnych działań. W rolach antagonistów wystąpili Gerard Depardieu oraz Benoît Magimel, znany z takich filmów jak Pianistka Michaela Haneke czy Nienawiść z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Intryga ma być wielowątkowa, napięcie trudne do zniesienia, ale w rzeczywistości nie do zniesienia okazuje się być fabuła, która po prostu nie daje rady. No dobra, ale zanim zacznę narzekać na dobre, trochę pozytywów. osiemset tysięcy euro wystarczyło, żeby nakręcić bardzo efektowny obrazek. Marsylia pokazana jest w serialu monumentalnie i wręcz bizantyjsko, ociekająca złotem, z przytłaczającą architekturą i imponującą przystanią. Dla kontrastu również z arabskim gettem, gdzie panoszy się mafia. Ponoć przez Francuzów miasto kojarzone jest właśnie ze skorumpowanymi politykami i mafią. Francuscy widzowie powinni się więc łatwo odnaleźć w tym serialu, ale właśnie tu zgrzyta najbardziej. Na pierwszy rzut oka wszystko gra. Zdjęcia są bardzo dopracowane, czołówka, montaż, ogólnie realizacja, nie ma się do czego przyczepić. Aktorsko też jest dobrze, bo przecież grają tam najlepsi. I tylko dialogi trochę zgrzytają, szczególnie seksualne podteksty i prowokacyjne nawiązania. Ale może, myślałam sobie oglądając, taka kulturowa specyfika Francji. Niestety to nie specyfika, czego dowiedli francuscy krytycy, którzy Marseille dosłownie zmiażdżyli. Ich recenzje okazały się dużo ostrzejsze niż na przykład amerykańskie i niestety bardziej trafne. I tak na przykład magazyn Télérama zwrócił uwagę, że Marsylia nie jest thrillerem politycznym, ale niezgrabną operą mydlaną, której finał i kolejne sceny erotyczne są po prostu karykaturalne. Dziennikarze zwracali też uwagę na wulgarny język i liczne odniesienia seksualne, które mimo moich początkowych podejrzeń nie są jednak specyfiką lokalną. Fabuła jest po prostu banalna i bardzo szybko z poziomu aspirującego dramatu nabiera cech opery mydlanej.
Kobiece role są żadne, a właściwie są potwornie irytujące i psychologicznie nieskładne. Brakuje też konsekwencji. No na przykład jakim cudem córka mera Marsylii, sprawującego urząd dwadzieścia lat non-stop, zdołała zachować anonimowość. Brakuje też, i to chyba największy zarzut, niuansów. Ambitne produkcje z U S A czy Europy przyzwyczaiły nas już do wielowarstwowych, skomplikowanych intryg i złożonych, niejednoznacznych moralnie postaci. W Marseille szybko okazuje się, że świat jest biało-czarny, a główny intrygant, niczym Alexis Colby w Dynastii, sieje śmierć i zniszczenie, by zaspokoić własną frustrację. Mimo że akcja rozgrywa się w tętniącej życiem metropolii i drugim co do wielkości mieście Francji, można odnieść wrażenie, że w Marsylii żyje jakieś dziesięć osób, które wciąż przypadkiem na siebie wpadają. Apetyt seksualny niektórych bohaterów jest absolutnie niespotykany, a sceny erotyczne ocierają się o autoparodię. Dialogi są drewniane, nawet w ustach uznanych aktorów, a finał opowieści dosłownie odbiera mowę. Jakby z tych ośmiuset tysięcy euro na napisanie końcówki odcinka nic już nie zostało i autor coś na szybko nabazgrał, żeby mieć już fajrant. Strasznie mi przykro, że ten serial się nie udał, bo naprawdę dużo sobie po nim obiecywałam. Szefostwo Netflixa jest z niego raczej zadowolone, bo poza Francją zbiera dosyć ciepłe recenzje, więc może zainwestuje również w kontynuację. Podsumowując, Marseille to serial totalnie przereklamowany, zrealizowany przez profesjonalną ekipę i napisany przypadkiem na kolanie w chwili dramatycznego spadku formy. To wciąż za dużo, żeby wystawić temu serialowi więcej niż trzy gwiazdki, ale i za mało, żeby polecić go komukolwiek, kto spodziewa się po serialu czegoś więcej niż dramatów rodem z Dynastii. Tyle od nas. Bardzo jestem ciekawa, co Wy sądzicie na temat Marseille, czy w ogóle planujecie oglądać ten serial, a może już go widzieliście i na przykład Wam się podobał. Chętnie dowiem się, co konkretnie Wam się w nim podobało. Piszcie w komentarzach i jeśli podobała Wam się dzisiejsza recenzja, dawajcie łapki w górę i subujcie nasz kanał. Odwiedzajcie nas też na fejsie i Instagramie.